dwudziestego ósmego czerwca w Poznaniu wybuchł bunt zdesperowanych robotników. Pierwsze strzały do tłumu oddano z gmachu, padli ranni i zabici. Wśród manifestantów były także dzieci. Trzynastoletni Romek Strzałkowski przejął z rąk rannej tramwajarki sztandar Polski, a wkrótce potem sam padł zabity. Zginęło siedemdziesiąt pięć osób, osiemset odniosło rany. Aresztowano i poddano represjom ponad siedemset osób.
Sierpień roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego. Fala strajków przetoczyła się przez Polskę. Robotnicy szukali nowych form zrzeszania się. Cała Polska przyjęła z ulgą. Były takie chwile, kiedy dla narodu szczerość intencji rządu współbrzmiała z intencjami jeszcze nieformalnego Związku Solidarność. Przedstawiciele rządu podpisują porozumienia społeczne w Gdańsku i Szczecinie oraz Jastrzębiu na Górnym Śląsku. Porozumienia głównie dotyczyły spraw ekonomicznych, deklarowały równocześnie ze strony nowo powstających związków zawodowych uznanie dla zasad Konstytucji Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, akceptację kierowniczej roli P Z P R w życiu społeczno-politycznym kraju. Rząd dotrzymał gdańskich porozumień. Przed sądem złożono akty postulujące rejestrację niezależnego samorządnego Związku Zawodowego Solidarność. W projekcie Statutu Solidarności zostały pominięte ustalenia porozumień gdańskich mówiące o konstytucji, przewodniej roli P Z P R oraz sojuszach międzynarodowych. Sąd zarządził uzupełnienia o te istotne punkty Statutu Solidarności. Sztaby ekspertów i doradców Komisji Krajowej Solidarności podjęły próbę doprowadzenia do konfrontacji między autorytetem władzy państwowej a spontanicznością działania Solidarności. Jak ironicznie brzmi nazwa Komitetu Obrony Robotników, dowiodły późniejsze miesiące, gdy okazało się, że KOR to organizacja sztabowa kontrrewolucji. Sprowokowano falę strajków ostrzegawczych, które mogły przerodzić się w strajk generalny. Miało to wywrzeć presję na sąd w celu uznania warunków Solidarności, de facto mających wszelkie znamiona tworzenia państwa w państwie. Strajki z dnia na dzień rujnują Polskę. Pod ich presją stale wzrasta fundusz płac przy gwałtownym spadku wartości produkcji. Widmo ogólnokrajowego kryzysu nie przesłania jednak entuzjazmu wywołanego faktem zarejestrowania Solidarności. Ostatnia wersja statutu była kompromisem wymuszonym groźbą dalszych akcji strajkowych na władzy rejestrującej. Ta rejestracja w rzeczywistości była już początkiem zaplanowanej przez kontrrewolucjonistów konfrontacji.
Konfrontacja. Przywódcy Solidarności, promotorzy i programowcy z K P N zaczęli od tak zwanej rewolucji bez barykad, bez krwi. Jesienią tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku zwykła w takich razach ewolucja doprowadziła ich do etapu konfrontacji siłowej. Świt zastał ich na nowych posterunkach. Rozpoczął się pierwszy dzień stanu wojennego. Z całą surową powagą Ludowej Siły Zbrojnej wystąpiło wojsko w obronie państwa, jego ustroju i klasowych przeznaczeń.
Na wezwanie konstytucyjnej władzy stanęło w obronie narodu. I naród to zrozumiał, choć w złożonych reakcjach oprócz wielkiej ulgi znalazł się niepokój i lęk. Szokiem reaguje ekstrema. Żołnierze zaciągnęli posterunki na lotniskach i dworcach, przed instytucjami państwowymi, przed zakładami pracy, w portach i w stoczniach. Realizują pierwszy cel stanu wojennego – sparaliżować siły kontrrewolucji, przywrócić spokój. W spokoju bowiem i tylko w spokoju jest ratunek i linia startu w odrodzenie.
Przed domem arcybiskupim gromadzą się mieszkańcy stolicy, witając uwolnionego prymasa Polski.
Najmilsze dzieci Boże, droga, przez którą przeszedł Kościół i naród, była ciężka i bolesna, ale przebrnęliśmy przez nią w cierpliwości. Często słyszymy zdanie: piękną i zaszczytną rzeczą jest umrzeć za ojczyznę. Większym nieraz bohaterstwem jest żyć, trwać, wytrzymać całe lata. Oto wskazanie i dla nas. Wytrwać, żyć dla ojczyzny, nabrać zaufania do niej i gotowości oddania jej wszystkiego z siebie. To jest najważniejszy nasz obowiązek wobec ojczyzny. Potrzeba nam potężnej woli organizowania wszystkich sił rodzimych, ojczystych, by się nie oglądać na prawo i lewo, by nie poddawać się pokusie nowej targowicy, skądkolwiek by ona miała przyjść. Jesteśmy u siebie, w swojej ojczyźnie. Gospodarzymy olbrzymimi dobrami, które naród posiada. Mamy do nich zaufanie.
By doszukać się podobieństw z minionym okresem P R L, przeczytam odpis z Biuletynu Informacyjnego Solidarności Regionu Częstochowskiego numer dwadzieścia jeden z dnia dwudziestego drugiego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Porównać to pragnę z dniem dzisiejszym, a resztę pozostawiam już słuchaczowi do prywatnej oceny. Czytam więc z oryginału. Biuletyn Informacyjny Solidarność, Region Częstochowa, numer dwadzieścia jeden, dnia dwudziestego drugiego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Do Sejmu Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. We wtorek, dnia dziewiętnastego maja, w głównym wydaniu dziennika telewizyjnego przedstawiono fragmenty tak zwanych wyjaśnień, których były sekretarz Komitetu Centralnego P Z P R inżynier Edward Gierek udzielał Komisji K C P Z P R powołanej na plenum dla przyspieszenia prac w kwestii odpowiedzialności osób pełniących funkcje kierownicze. Z kolei środowa prasa przyniosła na czołowych miejscach streszczenie tak zwanych rozmów, jakie wspomniana komisja przeprowadziła z Edwardem Gierkiem w ramach przyjętego planu pracy. Tak więc pan Edward Gierek zakończył okres ukrywania się za plecami kolegów i rodziny, a osoba jego to żyjące widmo stalinowskiego kultu jednostki lat siedemdziesiątych od nowa próbuje straszyć polskie społeczeństwo. Wypada więc zapytać, w jakim stopniu polskie społeczeństwo zainteresowane jest przebiegiem sądu koleżeńskiego nad osobą byłego pierwszego sekretarza P Z P R. Stawiamy sprawę bez niedomówień, zgodnie z artykułem trzecim Konstytucji P R L, punkt pierwszy. Przewodnią siłą polityczną społeczeństwa w budowie socjalizmu jest Polska Zjednoczona Partia Robotnicza.
Jakie są efekty tego budownictwa za lata siedemdziesiąte wiemy doskonale wszyscy. Nie wszyscy członkowie partii, ale jej były pierwszy sekretarz K C z grupą popleczników ponoszą odpowiedzialność za to, że my i nasze dzieci mają wypluwać płuca w ciężkiej robocie i to z pustym żołądkiem, aby podźwignąć kraj z upadku. To były pierwszy sekretarz K C P Z P R jest odpowiedzialny za cały mechanizm systemu polityczno-społeczno-gospodarczego lat siedemdziesiątych, który w praktyce sprowadzał się do łamania konstytucji artykuł po artykule. Wynikiem tej działalności jest katastrofa gospodarcza, osłabienie potencjału obronnego oraz utrata prestiżu naszego kraju w oczach świata. Zostaliśmy z premedytacją sprzedani zagranicznym kapitałom za wymienialne czy niewymienialne dewizy i to po najtańszym kursie. Za te dewizy sprzedano materialne dobra ludzi i ideologię. Czemu tak łatwo udzielono nam w latach siedemdziesiątych tak ogromnych pożyczek? Sprawa jest oczywista. Pieniądz jest takim samym czynnikiem podporządkowania jak siła militarna. To, co produkujemy dziś i awansem na wiele lat naprzód, nie jest naszym dobrem, ale własnością obcego kapitału. Czy więc zdrada stanu, bo taki zarzut stawiamy panu Edwardowi Gierkowi i jego ekipie, może być przedmiotem rozmów przed sądem koleżeńskim? Oczekujemy od Sejmu P R L jako najwyższego przedstawicielstwa narodu powołanie Najwyższego Trybunału Narodowego, który osądzi i przykładnie ukarze winnych politycznej i gospodarczej katastrofy kraju oraz postawienia społeczeństwa polskiego w stanie groźby biologicznego wyniszczenia. Oczekujemy od Sejmu P R L, że podjęte zostaną bezzwłocznie niezbędne działania, które stworzą podstawy prawne do wydania sprawiedliwych wyroków za zbrodnie tak bezprecedensowe, że wykraczają poza obowiązujące w Polsce ustawodawstwo. Panie Marszałku P R L, Pani i Panowie Wicemarszałkowie Sejmu P R L, Panowie Posłowie P R L, społeczeństwo oczekuje waszych decyzji i waszego werdyktu. Wyniszczenie moralne, wyniszczenie gospodarcze jest wynikiem działań w latach siedemdziesiąt osiemdziesiąt Gierka i jego ekipy. Rozliczenie winnych byłych prominentów musi być zgodne z prawem obowiązującym wszystkich obywateli P R L. Ma to bowiem zasadniczy wpływ na proces odnowy w naszym kraju. Podpisano Regionalny Komitet Założycielski N S Z Z Solidarność Częstochowa. Ja po tym tekście nie wiem, czy płakać, czy się śmiać. Wiem tylko jedno, że koło historii ponownie się toczy i zahamuje na przystanku zwanym Polska.